Dziś spotkanie z kobietą będącą żywą manifestacją tego, czego uczy. Jest niezwykle wierna swojej transformacji i konsekwentnie kroczy wybraną ścieżką ku szczęściu, dzieląc się doświadczeniami z innymi. Nas zaprosiła w muzyczną podróż wraz z bohaterką jej płyty. Uczy, że małe działania prowadzą do dużych zmian. Asia Pyrek. Witam Ciebie, Mariposo. Dobrze powiedziałam, Asiu? Można Cię nazwać Mariposą? To płyta o Tobie?
Jak najbardziej Mariposa, nawet oficjalnie w ZAiKS-ie imię przyjęłam nowe trzynastego marca zeszłego roku.
O, proszę bardzo. Czyli oficjalnie tak masz na imię.
Oficjalnie w ZAiKS-ie mój, mój, mój pseudonim Mariposa.
Wspaniale. A co Mariposa oznacza?
Motyl.
A dlaczego motyl?
Człowiek, który poznał mnie na Kubie, który pomógł mi zrealizować mój muzyczny projekt, dowiedział się o mnie od wiedźmy kubańskiej. I ona powiedziała, że przyleci kobieta zza morza, kolorowa jak motyl.
Mm.
Poza tym motyl to transformacja, a ja się zajmuję transformacją bez mała dwadzieścia jeden, dwa lata.
Ta płyta, pokażmy ją, zawiera trzynaście piosenek i jest to podróż bohaterki, która ostatecznie przechodzi transformację. Jak się domyślam, to jest płyta o tobie i o twojej podróży.
Też, też.
Mhm.
Natomiast ja czuję, że to jest taka historia, która dotyczy no, większości z nas, ponieważ dokądś dochodzimy. Jak się w tym życiu odnajdujemy jako dzieci, nie wiemy, o co nam chodzi. Uczymy się prostych rzeczy, chodzić, pisać i bardziej zaawansowanych myśleć na przykład logicznie. Więc gdzieś w jakimś momencie każdy z nas zadaje sobie pytanie tak naprawdę, po co tutaj jest? Jeżeli nie zadasz tego pytania, to żyjesz bezmyślnie po prostu z dnia na dzień i nic się wielkiego nie wydarza. Ale jeśli zadasz sobie pytanie i zaczynasz, nazwę to kombinować, poszukiwać siebie tak naprawdę, to przechodzisz zawsze transformację.
A w jaki sposób tą transformację dokonać? Czy musimy używać konkretnych narzędzi, być może muzyki, do tego, żeby przejść przez taką transformację?
Nie ma, sądzę, reguł.
Mhm.
Wszystko może być pomocne, jeżeli chcesz znaleźć siebie.
Mhm.
Najprostsze rzeczy, czyli codzienność. Codzienność nas uczy, kim jesteśmy najbardziej. To, jak się odczuwamy samego siebie, samą siebie, jak wchodzimy w relacje, co dzięki nim dostajemy. Także ja sądzę, że cała nasza życiowa przygoda to jest po prostu codzienne bycie obecnym tam, gdzie jesteś. Oczywiście przyglądanie się światu, ale wyciąganie wniosków, jak ja się z tym czuję, co się dla mnie tutaj dzieje. Więc przygodą jest życie, transformacja to codzienne bycie ze sobą.
Co dzieje się z tą bohaterką na płycie? Przez jakie etapy przechodzi?
Pierwszy utwór to zagubienie w cudzych myślach. Myśli, które w głowie opowiadają historie, które nie należą do ciebie. To jest problem większości z nas, że nie słyszymy siebie, bo mamy cudze przekonania, mamy e, oczekiwania innych osób.
Wyuczone, nauczone wzorce, narzucone.
Też kulturowo, tak. I, i ta piosenka mówi o tym, że ciężko jest żyć, kiedy nie słyszysz siebie. Nie wiesz, co masz robić, po prostu ciągle ktoś coś ci każe, a to nie jesteś ty sama. Mhm. Więc zaczyna się podróż w miejscu, gdzie bohaterka kompletnie nie wie, kim jest. I ona tam piosenka po piosence, dlatego też ta cała płyta opowiada całą tą historię tej transformacji, więc jedna piosenka opowiada jakby jeden rozdział. Więc w kolejnych rozdziałach dowiadujesz się, że ona jest samotna, ona kupuje bez końca, nie wiadomo po co, jakieś przedmioty, których potem nawet nie potrafi wykorzystać, bo nie wie nawet, dlaczego je kupiła tak naprawdę.
Mhm. Ulega reklamom i, i presji ze sklepów na przykład.
Tak, tak. Zagubiona, potwornie zagubiona kobieta.
Mhm.
I w połowie płyty, w, w siódmym utworze ma sen. W tym śnie dostaje informację. Twoje życie ma sens. Ale ona nie wie, w ogóle nie słyszała o czymś takim wcześniej. Więc zaczyna się dopytywać, ale jak? Co zrobić w takim razie z życiem, które mam? Jak je wykorzystać, skoro ma mieć sens, to w jaki sposób? I późniejsze utwory już jakby opowiadają tą historię, kiedy zaczynasz szukać. Już przestajesz słuchać tego, co było wcześniej, czyli narzuconych wizji twojego życia, ale zaczynasz słyszeć siebie, swoje ciało. Zaczynasz szukać życia, które może mieć sens, zaczynasz pytać, co w ogóle chciałabyś robić. I ona odnajduje siebie. W konsekwencji w ostatnim utworze jest, jest szczęśliwa, bo jest sobą. Więc jest ta cała historia taka, że z miejsca, gdzie nie wiesz, że jesteś fajna, dochodzisz do miejsca, że jesteś zachwycona sobą, bo nikim innym być nie możesz. Więc taka to opowieść.
Czyli tak jak motyl. Hmm. Przepoczwarza się z poczwarki i staje się pięknym motylem.
Dokładnie.
Mhm.
Tylko odrzucasz po drodze wszystko, co nie jest tobą.
Ciężka praca.
Nie. Wszystko zależy od tego, jaki masz bagaż doświadczeń. Jeżeli masz naprawdę ciężkie traumy, masz potężne braki, powiedzmy, z dzieciństwa, to tak, to może być ciężka praca. Natomiast ja zakładam, że praca powinna być lekka, przyjemna, miła w ogóle w całym naszym życiu, a poszukiwanie siebie tym bardziej. Bo zawsze tam, gdzie odnajdujesz lekkość, tam jest prawda. Więc dlatego ciężka praca nie, właśnie uciekanie od ciężkiej pracy, szukanie miękkości, lekkości, radości w życiu, to to nie jest ciężka praca.
A w jaki sposób to w praktyce wygląda?
Żeby znaleźć siebie? Właśnie to odczuwanie siebie, jak się czujesz, kiedy się spotykasz z czymkolwiek w życiu.
Mhm.
A jeżeli spotykasz człowieka i czujesz takie zaciśnięcie, nie idź tam dalej.
Mhm.
Nawet jak myślisz o nim albo o pracy, którą chcesz wykonać i czujesz to zaciśnięcie, ciało ci mówi uciekaj. To nie jest to miejsce, to nie jest ta, ta decyzja. Poczekaj na coś, gdzie się poczujesz tak.
Mhm.
Gdzie się poczujesz radośnie, lekko, że będziesz chciała tam podejść, będziesz chciała to zrobić. To jest tak, to jest naprawdę kontakt ze sobą, takie, tak jak dzieci mają. Bo dzieci czują, co jest miłe i tam zostają. A jak coś im się nie podoba, to idą dalej. Czyli tak naprawdę powrót do tego, co w dzieciństwie mamy jako taką podstawową bazę. Tak? Jeżeli się sparzymy, nie dotykamy tego więcej.
Czy w życiu zawsze chodzi o to, żeby nam było miło i przyjemnie? Czy właśnie w tych trudnych sytuacjach nie czyhają na nas wyzwania, które nas rozwijają i powodują transformację?
Różnie to bywa. Niektórzy nie muszą mieć ciężkich doświadczeń, bo się uczą na bieżąco. Ja mam takie odczucie, że jak wchodzisz w coś, co nie jest twoje, to musisz dostać trudną lekcję.
Mhm.
A możesz wcześniej właśnie z tego odczuwania podjąć decyzję, mm-mm, nie, nie, zostanę w domu. Poczekam na coś, co właśnie mnie otworzy. Nie trzeba tak naprawdę sobie dokuczać.
Mhm.
Ja mam takie poczucie, że dokuczamy sobie, wchodząc w rzeczy, które nie są nasze, które nas ograniczają, które nas czynią nieszczęśliwymi. To są nasze decyzje. Pamiętaj, właśnie czujemy to albo nie, więc ja nakłaniam każdego, żeby czuł tutaj, bo serce nigdy cię nie oszuka. Ta przestrzeń zawsze powie ci prawdę.
Wróćmy jeszcze na chwilę do płyty. To jest gorąca płyta, bo nagrana razem z kubańskimi artystami. I e, skąd ten ogień w tobie, Asiu?
To jest ta żywotność moja. To jest długa historia, która się zaczęła, jak miałam jedenaście lat, kiedy na kolonii się obudziłam. Byłam trzy tygodnie sama, bez rodziny i tam zaczęłam eksplorować życie. Wiesz? To było naprawdę chyba najbardziej kluczowe doświadczenie w moim życiu, które wyciągnęło mnie z takiej przestrzeni jestem dzieckiem, ktoś za mnie właśnie decyduje jeszcze, do przestrzeni, gdzie wszystko jest możliwe, gdzie nie znam nikogo i niczego i zaczynam świat dotykać, smakować, zaczynam być obecna. Czyli myślę, że wtedy, w tym jedenastym roku życia, otworzyły mi się zmysły jako ten sposób kontaktu ze światem. I uważam, że to jest najwłaściwsze, ponieważ będąc w głowie, w założeniach, nigdy nie wiesz, co ta rzeczywistość ci naprawdę oferuje.
Mhm.
Masz jakieś koncepcje. Natomiast kiedy właśnie dotykasz, słyszysz, no to wtedy korzystasz z tego. Więc sądzę, że to chyba te zmysły, które mi się wtedy otworzyły, prowadzą mnie przez życie i każą mi Sprawdzać, co jest możliwe.
Miałaś jedenaście lat i to wydarzyło się zupełnie spontanicznie? Czy miałaś jakiegoś przewodnika, nauczyciela, który ci wskazał?
Wolność. To była wolność. Mhm. Bardzo niewiele zasad. W lesie, nad jeziorem, dużo nowych osób, nieznane miejsce, bycie samą. Otworzyło mi się właśnie to coś takie, wiesz, okej, gdzie ja jestem, co tu się dzieje, co ja mogę teraz zrobić. No i to zostało.
Wyrażasz swoją transformację poprzez muzykę. Muzyka jest ci bardzo bliska. Dlaczego?
Zaczęło się wszystko w moim pokoju rodzinnym. Mój brat mnie uczył muzyki. Słuchałam z nim muzyki, jak miałam dziesięć lat, jak miałam pięć lat. Jak miałam dziesięć lat, to już słuchałam e, klasyki rocka, The Doors. Także często skomplikowane utwory dla małego dziecka tworzyły taką przestrzeń też przygody, bo musisz słuchać uważnie, jeżeli to jest trudne, jeżeli to jest Jethro Tull, jeżeli to jest Led Zeppelin, to tam się dużo dzieje.
Mhm.
Więc brat mnie nauczył słuchania muzyki. A już jak miałam dwanaście lat, już byłam przebudzoną młodą kobietą, zaczęłam chodzić na koncerty. Czyli muzyka była jakby od dziecka blisko. Później, mając szesnaście lat, jeszcze nie wierząc, że ja sama jestem muzykiem, zaczęłam pracować w showbiznesie, na festiwalach.
Mhm.
I tak dalej, i tak dalej. dziewięć lat w showbiznesie od szesnastego roku życia.
A kiedy połączyłaś muzykę z terapią? Bo można powiedzieć, że twoja płyta ma też taki wydźwięk terapeutyczny.
Z jednej strony myślę, że to było, jak poznałam Olgę Szwajgier dwadzieścia pięć lat temu, kiedy pokazała mi, że śpiewanie do wewnętrznego dziecka jest najbardziej takim prawdziwym śpiewaniem, gdzie nie ma zasad, nie ma struktury, można fałszować, ale śpiewasz ze świadomością, że ty tam jesteś, obecna, śpiewasz do siebie samej.
Mhm. Mhm. Bez audytorium.
To oczywiście, oczywiście tak, na warsztatach.
Czyli każdy to może zrobić.
Tak. To myślę, że ona otworzyła mi ten kanał świadomości, że muzyka jest narzędziem i do transformacji, i do uzdrawiania. I potem robiłam muzykę przez wiele lat. Improwizowałam, nie śpiewałam piosenek. Gram na bębna, gram na didgeridoo, śpiewałam też, tak właśnie jak mówiłam, improwizując. I któregoś dnia, już właśnie przy okazji tej płyty, pojawiły się piosenki, ale ja nie wiedziałam, co ja robię. To po prostu spłynęło do mnie. Te historie, o których mówię na co dzień ludziom, ponieważ pomagam ludziom, robię numerologię, jestem coachem szczęścia, robię warsztaty. Więc połączenie mojej świadomości, co można sobie dać i tego, że grałam już wcześniej.
Moi drodzy, zapraszam Was serdecznie do zakupienia płyty Mariposa. To piękna podróż, transformująca nie tylko dla bohaterki, ale też dla osób jej słuchających.
Dziękuję Ci serdecznie, Asiu. Zrobiłyśmy taki mały coaching. Opowiedziałyśmy o tym, co daje spełnienie, co daje szczęście, co daje pasję w życiu. Serdecznie Ci dziękuję i życzę Ci powodzenia na tej nie tylko muzycznej ścieżce, ale również terapeutycznej, warsztatowej.
Ja przede wszystkim, wszyst- przede wszystkim wszystkim <laughs> życzę szczęścia, bo cóż można więcej dostać w życiu? Poczucie, że to życie dla ciebie ma sens. Znalezienie takiego miejsca, gdzie jesteś szczęśliwa, szczęśliwa, tego wszystkim życzę.
Więcej na portalu One Energy. Subskrybuj nasz kanał na YouTube i dołącz do społeczności na Facebooku oraz Instagramie.